Siema, z tej strony scyxon i dzisiaj gramy kolejny odcineczek z Pet Simulator X i tak, widzowie, kolejny odcineczek, idziemy do świata The Void i idziemy oczywiście że do hardcore świata, bo gdzie indziej. I widzowie, też chcę sobie kupię to Exclusive Shop, te pety, ale chcę zobaczyć, czy one, jak wejdę w hardcore i w hardcore je kupię, to czy one nie będą jakby, rozumiecie, hardcore pety. Bo jak będą one hardkorowe pety, to wy wiecie co. One będą lepsze. To jest to, że one będą lepsze. One po prostu będą lepsze. Więc za chwilę to, widzowie, sobie sprawdzimy. Tutaj niszczę jakąś skrzynkę, to mogę pomóc. Tutaj jakieś to. Dobra, zniszczone. 22 miliony, a potrzebujemy 50. Dobra, więc sobie to od teraz sprawdzamy. Kupujemy jednego peta. Bo nie mam zamiaru wydawać za dużo robuxów. Sobie, dobra, a mamy jeden exclusive egg add fantastic. Dobra, widzowie, jak to? Are you sure to open this? Oczywiście, że I'm sure. I exclusive super. Myślałem, że huge cat. <laughs> Nie no, ona 35% szans. Nie tak źle. I co? On nie jest hardcore petem. Ale i też nie jest najgorszym. Tylko pet 9 jest lepszy. Tak. A widzowie, w ogóle do mnie za niedługo przyjdzie paczka z Pet Simulator z ciekawymi rzeczami. Nie mogę wam nic zdradzić, to jest święta tajemnica. Dobra, kupujemy to coś. Ja popełniłem duży błąd, bo ja ten sobie wziąłem, tam odebrałem tą skrzynkę, a tak to bym stąd sobie tutaj odebrał i bym miał po prostu więcej pieniędzy.
Aha, bo ja tam nie kopię, bo tam... No już wiem dlaczego. Dobra, tu hop, hop. Ja już chcę tam się dostać i rozwalić tą skrzynię. Czy naprawdę ja sobie nie... Mam razy dwa coins. Ale sobie wezmę jeszcze jedne razy dwa coins. Moje razy dwa coins to jest triple. Nawet razy trzy. Dobra. I teraz to my zarabiamy 200 tysięcy, 400 tysięcy. To się łączy, to jest to. Więc musimy poczekać. Dobra, poszło sobie. Tutaj o to możemy rozwalić. To. Tutaj. Pety mi się zlagowały. Jak one wyglądają, jak stoją w takim kółeczku. Dobra, tu te gemy, gemy. Dobra, tutaj. O, skrzynia, skrzynia, skrzynia da nam dużo. Aha. Dobra, mamy. A kasa? Nie wiem, czy dostałem kasę, czy nie. O, save. W sumie widzowie, nawet fajnie, jak tak sobie to rozwalam. Bo wtedy też dostaję achievementy, a jest szansa gigantyczna. To dostaję i to robię oraz te trzy. Że będzie kolejne coś, ale nie wiem, tak ja myślę przynajmniej, że będzie coś na 50%. Ale no nie jestem pewien. Więc ja wam nic nie mówię. No, muszą coś dodać, bo przecież co, nowe pety mogą sobie jedynie dodać. Nowe światy. Ale ja myślę, że oni dodadzą nowe światy. No i mamy Chest Master. Na hardcore, bo oni dodadzą na zwykłym świecie, bo by im się totalnie nie opłacało wtedy tworzyć świata hardcore. Sobie, ja nie wiem, jak my jeszcze nie mamy 30 milionów. O, już mamy. Ja tyle tego rozwalałem, tyle dostałem 400. O, teraz na przykład już powinien mieć milion jeden. 30 ty. No i nie mam. No.
Widzowie, no czemu tutaj nie ma? Powinienem mieć już milion 30. No mam milion, dobra, no i tak, przynajmniej naliczyło. Ale powinienem już mieć dwa nawet. Dobra, tutaj. Dobra, już mam dwa. To tak długo idzie. Zbieranie tego. No, weź wyłącz tego GPS-a. Boże! A, bo jak naciskam że przycisk, się potem nie dziwić. Czekajcie, może zrobimy inaczej. Rozdzielimy sobie ich na solo, gdzie jest trading all pet single. Hop, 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 hop. I one będą po prostu zniszczyć wszystko. Dobra. No, niektóre to niszczą naprawdę to wolno. Dobra, tu, tu. Dobra, nie ma już w ogóle petów przy mnie tu. Dobra, przyleciał jakiś. Dobra, zbiorę sobie większą kubkę. Dobra. Dobra, tutaj idź. Trzy piksel demony tak wolno to rozwalają. Patrzcie, dorzucę jednego tego. No i już. Te piksel demony to się naprawdę nie nadają do tego świata. Ja sobie chyba zaraz pójdę je wymienić. Sobie nie, ja nie uwierzę, co ja mówię, piksel demony. Wiesz, to są piksel, widzowie, demony z Dark Matterem. Wiesz, one tak wolno to rozwalają. Dobra, jedę to wymienić te pety, bo przecież zaraz coś mi trafi. Dobra. No nie chcę wydawać milion. Dobra, za milion jeden. Już mnie nie obchodzi, co będzie. Fajny gepard. Dostałem achievement. Dobra, i teraz trzeba wymienić. O Boże! Wywaliło mi pixel chyba nie, te. Te mi wywaliło, a te pixel demony to i tak zostawili. Dobra. No gepard będzie się dobrze spisywał, tak myślę.
Dobra, hop, hop. Hop, hop, hop. Gdzie poszedł Pixel Demon? Ja już... Bo Pixel Demonów trzeba wysyłać dwa. Bo Pixel Demony są... no, słabe. Dobra. Ekskluzyw poszedł niszczyć, Boże. Dobra, save. Tutaj ja nawet sobie taki słonik, czy tam pingwin nie daje rady. No idź też. Tutaj. Dobra, niech już będzie miał satysfakcję, że to sam rozwalił tymi rogami. Normalnie ekskluzyw pomaga. A ten mój ekskluzyw to on... Gdzie on jest? O Boże święty. Weź wywal to coś. Ja się na to patrzeć nie mogę, widzowie, to jest takie brzydkie. To jest takie brzydkie te pety. Żeby jakbym sobie zostawię i zobaczę, jak długo będzie. Dobra. Idę na spawna. Tutaj sobie ściągam wszystkie pety, zakładam max tych. Dobra, mamy max. Teraz daję all, czyli wszystkie. Czyli 10 petów wam przypominam. Na 60. Mam jeszcze 3 razy damage, widzowie. To sobie ściągniemy jednego peta. Żeby to widzicie, jakie te pety są beznadziejne. Wypad. Ty wejdź, robocie. Czekajcie, teraz sobie damy single. I tam nawet na większą kubkę. Siema. Do niego trzeba się podlizać. Patrz, jakie ja mam pet, typie. Mam jednego ekskluzywa. Czekaj, sobie nałożę all.
Ty nakłada taki syf. Mam nadzieję, że to jest z świata Pixel. Dobra. Co? Typ ma jednego ekskluzywa? Z typem można byłoby się stradować. Pips, friends, free pet, I'm not, wait a minute. Aha. Typ prosi o pety darmowe. Wait a minute. Okej. Spytam mu to gówno. Aslan? Typ daje takie pety. Nie no, free pet. Pokój się, chłopecko, free pet. <laughs> Tak myślałem. O, skrzynka. Ja skrzynka mi dała chyba 14 tysięcy. Dobra, idę z tym typem. Idę sobie na deserta. I rozwalamy dalej, widzowie. Te dostanie się do nowego świata jest trudne. Dobra, tutaj. Odcinek trwa dopiero 13 minut. Widzowie, piszcie, że chcecie dalej Pet Simulator. Bo ja mogę dla was nagrywać, ale no... Musicie napisać, czy chcecie. Dobra. Tutaj, tu. Dobra. I możecie też przy okazji napisać, czego chcecie najwięcej na moim kanale. No bo no ja dla was mogę nagrywać na przykład cały czas Minecrafta, ale jak chcecie, żebym nagrywał Minecrafta, to musicie napisać, co dokładnie chcecie. A nie, że na przykład Minecraft i to tyle, bo Minecraft to może być, nie wiem, Bed Wars, nie wiem, Survival. No Survivala raczej nie, bo Survival to ten, na Adesiaka czekam, aż wróci z wakacji. Więc no.
Dobra, za niedługo się pojawią też zmienne filmy, jak zacznie się rok szkolny. Bo no wszyscy raczej będą w domu, nikt nie będzie wyjeżdżał. Więc nie będzie tylko Stumble Guy'a, Robloxa i tego, i no, i World of Warship czasami. Będzie Minecraft będzie też często. Niedawno w sumie był odcinek z Minecrafta. I no. Tutaj. Pyk, pyk. Muszę jeszcze jedną rzecz, żeby do mnie nie dzwonili. Nie przeszkadzać, dobra. Okej, tutaj, tu. Dobra, kasa podliczona. Tu, dobra. Dobra, mamy Volcano Area. Dobra, rozwalamy to. Mega szybko to idzie. Na serio. Ciekawe, czy dostanę milion od tej skrzynki. No i no już mamy 5 milionów. To sobie rozwalmy to. Niektóre te. Ile? 250 milionów. Ciekawe, co będzie na The Void. Jak tam jest ten nowy budynek. Dobra, rozwalamy. Rozwalone. Sobie na początku myślałem, że Pet Simulator to taka słaba gra, ale jednak Pet Simulator się okazało nawet spoko. Dobra, tutaj. Ogólnie Roblox jest spoko. No, dawaj. No co jest? Zlagowało mi pety. Co jest, widzowie? Pety mam zlagowane i mnie wywaliło. Widzowie, jak wchodzę na tego, na jak to się nazywa, na Pet Simulator, oczywiście Big Game to już próbuję wejść drugi raz, spróbuję jeszcze jednej rzeczy, jak to nie zadziała, to chyba, no właśnie, i ten error mi wyskoczył już drugi raz. Widzowie, zrobiłem tą jedną rzecz.
I ona chyba nawet nie pomoże, bo po prostu kliknąłem tutaj, znaczy Roblox i tutaj live. I no to też nie zadziałało, no więc tutaj my będziemy kończyć ten odcineczek. To by było na tyle, to pozdro! Jeśli zostawcie suba, łapkę i dzwoneczek.